Michał,
Co?
jedno słowo.
Słuchajcie, tutaj nam przeszkadza szopek, nie?
Tak, więc od razu generalnie za niego przepraszamy, nie?
Taki z fajerwerki show. Tak.
I za jego zachowanie nie odpowiadamy.
To jest Denis.
Tak, to jest Denis. A to jest Bober.
Bober.
Siema.
<laughs> Siema, Bober. Słuchajcie. <laughs> Słońce mu świeci w oczy.
Tak, mamy tu za mocne oświetlenie.
Tak. Ja, żeby trochę ja.
Ja. Już gaszę.
Nie, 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 dobra.
Nie, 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 nie. Ty już nic nie ruszaj, bo popsujesz.
Dobra, dobra. Jedziemy. Słuchajcie, mamy tutaj taki, jesteśmy w ogóle, no cześć. <laughs>
No cześć. <laughs> Jesteśmy w Pyroworldzie.
W Pyroworldzie, tak. No, tak, na stałe.
Zmieniliśmy miejscówkę na stałe. Co nie?
Tak.
Tak, tak.
Tak, no, uczymy tutaj ze streetów jednego po polsku, tylko nie mów nic brzydkiego.
Bez bober.
<laughs> Bez bober,
Bez bober?
Bez bober.
bober.
Bober, kurwa.
Dobra, słuchajcie, dostaliśmy tutaj z bieguna taką wielką od Tomaszka. Wielką, naprawdę wielką i ciężką wyrzutnię.
I ciężką.
Kompołdzik. I to jest tak. 288 strzałów. Kaliber 20, 25 i 30 mm.
Może nazwa TW711.
Tak, TW711 i kategorii F3
Oho, oho.
Różne efekty?
i Neku ma 3939 gram.
Tak, różne efekty, good.
Ją już nagrywał Jarosław. Pozdrawiamy Jarosława.
Tak.
Dlatego ja poprosiłem, żeby ją nagrać i żebym ja nagrał, bo jestem bardzo jej ciekaw. Jeżeli Wam się spodoba, to zapraszamy do wszystkich sklepów zaprzyjaźnionych. Ją dostaniecie u Bieguna, a może jak będzie fajna, to ją sprowadzimy na Pyro World.
Może, zobaczymy.
Tak.
Pojadę, ocenię, zobaczymy.
Tak, no to my jedziemy postrzelać.
Tak, dzisiaj z chłopakami jedziemy strzelać.
Dzisiaj ze streetami, tak, no. Tak?
Tak.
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 No, no także
Tak. Odpalacz.
Odpalać, odpalać.
odpalać. Widzicie, jak ładnie po polsku mówi, odpalać. No, Denis tam gdzieś tu uciekł.
Tak, Denis uciekł nam.
Uciekł nam. No dobra. To lecimy strzelać. Na tą wyrzutnię czekałem, bo widziałem u Jarka. Pozdro Jaro. Tomaszek. O kur! Ładna mina. Zobacz jaka mina. Saluty! Cały czas na minę. O, to złoto się nie...
Niebieski. Oho! Ale jest. Ojej! Zobaczcie, jakie niebieskie. Wow! Ohohoho! Ojej! Wow! Ale salut był! Ale był! Ukryty salut był! Wow! Ha! Ten ostatni to był, człowieku! O ale wyrzutnia, człowieku! Ale wyrzutnia!
Powiem tak.
Sztos, ja
Rozwaliła cały system.
Ale wyrzutnia, ile niebieskiego miała!
Tak, ale to niebieskie piękne.
I ukryty salut był! Ukryty był salut tam!
Tak, tak.
Ale piękna! Słuchajcie, ochłoniemy. Ocenicie ją sami.
Dajcie nam chwilę.
Ocenicie ją sami. Ale masakra wyrzutnia. Masakra. Także jak wam się spodoba, to zapraszam do Bieguna fajerwerki. Tam ją na pewno dostaniecie. No i co? O, strici, zobacz, strici sobie robią tam zdjęcia. Z nią robią, także no, piękna, naprawdę turbo.
Zdjęcie sobie z nią robią. Naprawdę była ile niebieskiego.
Jarek miał rację, normalnie, masakra. Bardzo się cieszę, że ją wziąłem.
Sztos.
Także co, zapraszamy do Bieguna. Zostawcie suba i dzwoneczek. Zapraszam też do wszystkich sklepów zaprzyjaźnionych. I co, podobało się?
No raczej.
<laughs> Dobra, no my dalej testujemy. No cześć, hej.